<laughs> Kto zaczyna?
No dobra, no to może ja coś tam powiem chwilę. Witajcie serdecznie, tutaj Kasia z Cudu na Teneryfie.
I Klaudia. No i dzisiejszy filmik nagrywamy dla Was, ponieważ chciałybyśmy się podzielić z Wami informacjami na temat współpracy, jaką dla Was oferujemy. Damy Wam więcej szczegółów w tym filmie, żebyście wiedzieli, na czym polega współpraca, z kim my współpracujemy, jak wygląda proces tej współpracy. Więc zaczniemy od pierwszej grupy osób, z którą współpracujemy. To są osoby, które tworzą coś w internecie, tworzą swoją markę w temacie na przykład rozwoju osobistego, czy rozwoju duchowego, czy uczą jogi, medytacji, świadomego podejścia do życia, radzenia sobie z emocjami i tak dalej, czyli różni coachowie, trenerzy i tak dalej. Osoby, które po prostu budują markę i mają już wokół tej marki społeczność, która bardzo lubi te treści, to my jesteśmy tutaj po to, żeby pomóc Wam zorganizować coś dla właśnie Waszej społeczności. Czyli jak wiecie, no w tych czasach konkurencja jest dość spora i fajnie byłoby się wyróżniać na tle innych marek. I tutaj właśnie fajną mogłoby być z Waszej strony propozycją dla Waszych odbiorców taki właśnie wyjazd na Teneryfę. My właśnie jesteśmy tutaj po to, żeby pomóc Wam taki wyjazd zorganizować. I na czym to polega? Tak naprawdę to jest bardzo prosta sprawa. Wy jako twórcy internetowi, osoby znające się w danym temacie, tworzycie program rozwojowy, taki a la kurs, który zrealizujecie na Teneryfie dla Waszych odbiorców i e, oczywiście promujecie to dla swoich właśnie fanów, tak? Zbieracie grupę tutaj na Teneryfę. A my pomagamy Tobie zorganizować wszystko na miejscu, czyli wybieramy miejsce, w którym te warsztaty mają się odbyć. Czy to ma być miejsce właśnie takie prywatne, gdzieś pośród plantacji bananów, tak jak jesteśmy dzisiaj, czy to ma być hotel, czy to ma być willa, czy to ma być jeszcze coś innego. Po prostu dostosowujemy miejsce do Waszych potrzeb. Później oprócz miejsca pomagamy Wam zorganizować tutaj wycieczki, które oferuje Teneryfa, więc układamy taki plan dla Was, żebyście mogli sobie tutaj fajnie też spędzić ten czas poza tym programem, no po prostu odkrywając Teneryfę. Um, oprócz tego y, oczywiście transport organizujemy, organizujemy wszystko to, co potrzebne, typu na przykład catering wegetariański, jeżeli jest potrzebny. Jeżeli chcecie, to również możemy pomóc w organizowaniu przelotów na Teneryfę. Natomiast w tym aspekcie zostawiamy dla Was taką przestrzeń, dlatego że zazwyczaj osoby przyjeżdżają z różnych stron świata i lepiej właśnie zostawić to tak, żeby ludzie mogli sami zarezerwować sobie bilet we własnym zakresie. Jak wygląda taka współpraca? No w pierwszej kolejności możemy porozmawiać o tym, jakie są Twoje oczekiwania i co możemy dla Ciebie tutaj zrobić, lub możemy od razu wysłać Tobie taki formularz, w którym mamy pytania odnośnie właśnie Twoich oczekiwań i według tego my tworzymy taką wstępną ofertę, cenę na y, uczestnika programu. A później po prostu omawiamy różne kwestie, jeżeli coś jest, co trzeba dodać, co odjąć i tak dalej, i tak dalej. Także tak wygląda nasza współpraca z twórcami, trenerami i tak dalej. E, można powiedzieć, że jesteśmy taką firmą eventową, organizującą eventy tutaj na Teneryfie, a Wy jesteście osobami, które po prostu przychodzą ze swoim programem. Jeszcze tylko na koniec dodam w związku z tym, że też pomagamy Wam promować Wasz program na naszej marce, dlatego żeby, że nam zależy, żeby nasza marka zrzeszała właśnie tych wszystkich fajnych ludzi, którzy robią coś dla ludzi i robimy również taki właśnie marketing, żeby rozpromować Wasze warsztaty też nasze, na, na naszych social media. Także to są, to jest współpraca z twórcami internetowymi. A Kasia powie o jakiej współpracy?
Tak. Jeśli chodzi o współpracę z korporacjami, z, fir- z firmami, oferujemy współpracę właśnie, no, tak jak dla, dla, dla korporacji, które chciałby zorganizować tutaj na Teneryfie dla swoich pracowników taki wyjazd integracyjny, incentive rozwojowy. I tutaj również możemy zorganizować przeloty dla grupy, możemy zorganizować, biorąc pod, pod, pod uwagę oczywiście pod potrzeby firmy, hotel czy jakiś prywatny ośrodek, a ta, i także różne atrakcje, czy to wy, różne wycieczki po, ten, po Teneryfie, czy właśnie jakiś um, rejs katamaranem y, z obserwacją delfinów, czy lot paralotnią, y, no i wiele, wiele różnych innych atrakcji. Również możemy zorganizować różne warsztaty rozwojowe w tematyce wybranej przez, przez korporacje, przez, przez Was. Także mamy tutaj, współpracujemy z, z, z różnymi trenerami rozwoju osobistego i możemy dopasować właśnie program do Waszych potrzeb. Może być to program integracyjny, może być to pro-, program, który się skupia na, na przykład na, na motywacji i na realizacji celów. Wszystko ustalamy po drodze właśnie zgodnie z Waszymi potrzebami.
Dokładnie. Ja tutaj właśnie też zapomniałam dodać, jeśli chodzi o twórców internetowych, to również właśnie, tak jak Kasia powiedziała, my mamy tutaj nawiązaną współpracę z ludźmi, którzy e, oferują różnego rodzaju warsztaty typu malowanie intuicyjne, taniec intuicyjny, joga, medytacja, świadomy oddech, pływanie z intencją w oceanie, czy właśnie warsztaty rozwoju osobistego.
Mhm.
Wszystko, co w, mieści się w słowie cud, czyli ciało, umysł, dusza. My tutaj możemy zorganizować właśnie taki program, żeby wzbogacić również Wasz program, czyli jeżeli Ty jesteś e, trenerem, coachem rozwoju osobistego, ale nie jesteś na przykład instruktorem jogi, to my tutaj na Teneryfie mamy takie kontakty, że zorganizujemy dla Ciebie takiego instruktora jogi, medytacji i świadomego oddechu i tak dalej.
I to samo się właśnie tyczy, jeśli chodzi o wyjazdy dla, dla firm. My również organizujemy właśnie takie wyjazdy mindfulness, które się skupiają bardziej na pracowniku w sensie odstresowania go, tak? Odstresowania, zre, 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 zrelaksowania, pobudzenia jego kreatywności i tym samym produktywności we, we firmie.
Tak, i, i przy okazji em, budowania takiej em, aury w sensie współpracy, pracy w grupie, gdzie po prostu ludzie lepiej ze sobą pracują i właśnie są bardziej produ- produktywni.
Tak.
Także mamy tutaj bardzo fajnych ludzi, którzy e, współpracują z nami, mogą zorganizować taki program. E, no i mamy przecudowne miejsca, które mamy dla Was do zaoferowania. Ciągle jesteśmy w trakcie poszukiwań e, i podpisywania różnych e, współprac z różnymi miejscami, natomiast już na tym etapie jest kilka takich fajnych perełek, które możemy Wam zaproponować.
Tak, jeśli chodzi właśnie o współpracę jeszcze z, firm, z firmami, to również to się odbywa na, ta, ta, na ta, takiej samej za, zasadzie jak y, współpraca właśnie z twórcami internetowymi, czyli y, wy, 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 wysyłamy do Was formularz, który wypełniacie i na, na jego podstawie my możemy stworzyć dla Was ofertę.
Dokładnie. Także chyba to jest wszystko, co chciałyśmy powiedzieć w tematyce współpracy. Zapraszamy Was serdecznie. Bardzo nas cieszy to, że możemy takie warsztaty tutaj organizować dla Was, również warsztaty, które są nasze, autorskie, i jeśli jesteś osobą, która nie ma firmy, czy nie jest influencerem, a chce przyjechać na Teneryfę mimo wszystko, to my zapraszamy Cię na naszą stronę, gdzie znajdziesz aktualne informacje na temat naszego warsztatu Wewnętrzna Mądrość, który organizujemy cyklicznie i, i po prostu wszystkie informacje no, są na naszej stronie, także tam można sobie spojrzeć. A jak macie jakieś pytania, to możecie oczywiście do nas napisać.
<laughs> Chętnie na nie odpowiemy.
Tak. Także w sumie, nie wiem, to chyba wszystko, nie? Kasia, czy coś jeszcze?
Jeszcze powinniśmy dodać też, że organizujemy tak, także wyjazdy dla firm.
które już organizują wyjazdy rozwojowe w Polsce, a które chciałyby wzbogacić swój, swój program o właśnie takie wyjazdy zagraniczne.
Mhm.
To jest na takiej samej zasadzie jak dla, dla, dla twórców internetowych.
Tak. Tak, że wy tworzycie swój program, czyli jeżeli wy macie szkołę jogi w Polsce i tworzycie już wyjazdy na przykład gdzieś tam w Polsce, a chcielibyście poszerzyć swoją ofertę o wyjazdy zagraniczne właśnie na przykład na Teneryfę, no to też tworzycie właśnie swój program, zbieracie grupę na ten wyjazd, a my dla Was organizujemy tutaj miejsce i wszystkie te rzeczy, które są niezbędne, żeby ten program miał spójną całość i żeby był dobrze zaplanowany.
Yy, nie?
Także również zapraszamy takie firmy do współpracy, bo myślę, że możemy coś fajnego razem stworzyć. No i przy okazji też przypominam, że my również właśnie pomagamy Wam promować taki program, także nawet jeżeli mm, obawiacie się, że nie zbierzecie takiej grupy, to my też mamy jakieś zasięgi tutaj już w internecie i będziemy promować to no, w naszym, w naszej przestrzeni. I wtedy jest szansa, że ludzie po prostu z różnych miejsc na świecie będą zainteresowani przylotem właśnie na Wasz warsztat. Także to, to też jeszcze chyba miałyśmy dodać.
Tak.
<laughs> No dobra, w takim razie będziemy już kończyć ten filmik.
<laughs>
E, mamy nadzieję, że podoba Wam się nasza mm, oferta i, i, i że będziecie chętnie chcieli z nami współpracować. Jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście zapraszamy do kontaktu.
Serdecznie pozdrawiamy. <laughs>
No i do usłyszenia w kolejnych filmach. Pa, pa!
Ciao, pa, pa.